Nagrasz czy ja idę. Już nagrywać. Za dużo mnie, wiecie, za dużo już to niezdrowo.
Zimno jest.
O właśnie, Ania, kołnierz stawiam rację.
No wieje.
Wieje, wieje, no nie, niby takie, ale tak wieje.
Sonieczka nie śpi. Się, Chicago się nazywa Wietrzne Miasto.
No właśnie, tutaj tak wieje, tam u was nie wieje tak. Tutaj tak wieje. Tam latarka jest, nie?
Tam mieliśmy wystawialiśmy Chicago Wianki.
Tak? O, takie są. No tam niby to nikt nie mieszka, nie? No tam coś jakiś taki z tym zakręt. Coś tak jakby coś tam było.
To był koncert polski.
Oni coś po tym jeździ, czy jak?
To, to są barykady, żeby, żeby fale nie ten.
Czy po co to? Barykady. Aha, fale, żeby nie uderzały. Blokada taka, aha.
Wiesz, to to choineczka?
Ja piłuję. No nie, no przecież samochody jakie. Ty, ale ty żeśmy jeździli, to tam no, tyle samochodów jeździ, a nie widać tego jeziora, nie? Czy głową tylko kręcić, ale tam widać jest pięknie. Nie?
Mhm.
Tu, ojej. Ale mi się w głowie aż kręci.
Ta się uśmiecha do pana.
Dajcie spokój.
Ona do wszystkich ludzi się śmieje.
Ale super, no.
Nie boi się, nie?
Nie, ona nie mówi, że się nie boi. No też mówicie się do niej chłopy też śmiały. Dajcie spokój.
Mama to są plaże.
To są plaże. Aha, i tam też wszędzie. Ale ślicznie, nie?
My mieszkaliśmy tam i jest taki cypel.
No, no. Ślicznie. Naprawdę, że pięknie. Soniu.
Dzień dobry, Sonieczku.
Sonia? A fajnie.
Sonieczku. Soniu.
Ojej.
Soniu. Kto tam? Nie wiem, czy dobrze trafię, bo nie widzę.
Tak. Ale widok.
Mm.